Dlaczego akurat opozycja dzisiejsza była przeciw tej ustawie? Dlatego, że to nie chodzi o to, żeby ustawa w ogóle była uchwalona jakokolwiek, tylko żeby ta ustawa była dobra. A co wystarczyło zrobić, żeby ona była dobra? A wystarczyło ją implementować. Tak jak MiCA została uchwalona w, w Unii, tak przenieść ją do Polski. I żadnych własnych pomysłów. Tak jak to zrobili na przykład nasi sąsiedzi z południa, ale jak to zrobili nasi sąsiedzi z północnego wschodu. W tamtych krajach ustawa jest od dwóch do pięciu stron, to u nas było sto cztery strony. Jeżeli mamy dane, dane regulacje prawne na obszarze wszystkich krajów wspólnoty i każdy kraj wspólnoty nie interpretuje tego bezpośrednio, ale może dodać coś od siebie, to mamy sytuację, w której uczestnicy rynku będą wybierać sobie regulacje, w których chcą być, które obciążą ich mniejszymi karami, a u nas w naszej ustawie była kara wyższa niż za prowadzenie banku.